Cześć, witajcie, z tej strony payro, ze mną jest dzisiaj
Joey James, witam.
oraz
Dayman.
i w dzisiejszym odcinku oto jest mój nowy samochód, no, nowy nabytek i będziemy sobie go delikatnie, że tak to ujmę, tuningować. Eee, coś mi się, kurde, zgliczowało. A więc po drobnych y, drobnoustrojach i problemach technicznych już jesteśmy z powrotem.
Mm.
Ojej, nie ten przycisk. Już jesteśmy z powrotem i dzisiaj będziemy <laughs> zakładali sobie felunie na niego i jakieś tam fajne bajery, szmery, bajery i dodatki.
<laughs>
O, tak będzie.
Mm, tak, dokładnie. Drzwi, szyby, e, światło tylnie, przednie.
To jest samochód Canis Seminole. Ups, reporcik. Dobra, więc jesteśmy już z powrotem.
Loading Dayman.
Po małych problemach technicznych.
Volvo.
Ehm, możemy teraz spokojnie jechać do mechanika i naprawić tą bestię po offroadzie. W tej chwili już mam zamontowane turbo poziom trzeci, bo nie chciało mi się nagrywać, jak to robiłem. I co tu jeszcze mogę do niego dodać? No, pojemność trzy przecinek dwa litra, tankuję benzynę czystą, nie ma jeszcze gazu, tak wiadomo. Yy, ten. Yy, nie wiem, czy nie przyciemnię sobie szyb jeszcze. No, póki co mechanika nie ma. Chyba. Kurde, niedobrze. Masz mecha?
O, tak, jasne. Kawę.
Dobra, więc po małych problemach technicznych jesteśmy już z powrotem i jedziemy sobie na tuning.
V trzy.
Yy, znowu będzie mi tuningował Dayman, albo Dayman znowu ucieknie, nie pamiętam, co było w ostatnim filmie, czekaj. Czy to mi terrorysta robił na odcinku, czy ty robiłeś?
Ja byłem. Ja zrobiłem ci w tamtym aucie.
A, ty terrorysta to mi montował tego. Turbo, bardzo pozdrawiam, dobry tuner w przeciwieństwie do Daymana.
No, no i już mnie szkalują.
Dobra. Więc tak, yy, poproszę felgi.
Jaki typ?
Felgi z klasy Offroad o nazwie...
Mhm.
Ja nie wiem, jaka to była nazwa, coś koło pięciu tysięcy.
Rider, Challenger, Milispec Steel.
Mili Spec Steel.
Okej.
I to będzie to. Dokładnie, pewnie to, tak? Weź mi zamontuj.
O tym pan mówi?
Nie, to nie to. Fuck, nie, to nie to.
Nie?
O Jezu. Jeszcze raz nazwy.
E, Offroad, Challenger, Rider i to, co teraz masz.
Raider, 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 Raider.
Okej.
Jest, już jestem pewien.
Pani, ja tutaj kręgosłup łamę, zakładając te wszystkie opony.
No, tak, jest wspaniale. pięć tysięcy sto, dobrze. Yy, przelej, proszę bardzo.
Dziękuję. Coś jeszcze?
Od razu fajniej wygląda offroadowej. A, no to przy okazji, jak już tu jestem w sumie jeszcze to. Daj mi, panie, przyciemniane szyby level max.
No, dobrze. Proszę.
O Jezu, dziewięć tysięcy, mój Boże.
Może jednak dwa.
No dobra, trzeba... A pokaż, jak dwójka wygląda, tak z ciekawości, bo tak te pełne to też mi się średnio podoba. Tak nie pasuje trochę, to już tak zbyt plastikowo wygląda ten samochód.
No, tak troszkę.
To jest dwa? To nie ma różnicy.
Tak. No widzisz. Oprócz ceny.
Dobra, ja nie chcę, chcę jedynkę.
Okej.
<laughs> Jezus Maria. Faktycznie, oprócz ceny nie ma różnicy. Chyba że mi jakieś zielone dałeś, to ci... A nie, no normalne. Już, już miałem, a nieważne.
Nie no. To chociaż najlepsze, dobra.
No co jest nie tak, do cholery? Jest to samo wszystko.
No to weź jedynki.
Nie, to już widać twoją postać, przecież widzę.
No to ja nie widziałem, to weź jeszcze raz.
No, to widać masz zbugowany teksturopak.
Teksturpak, tak. No ja normalnie prawie nie widzę różnicy.
Fajny ten raz. Ja widziałem w ostatnim, już była postać widać.
No to jest pierwszy poziom.
No tak, no ale ja nie widzę postaci totalnie nic.
Ja widzę.
Ja już w drugim widziałem prawie, że.
No dobra, no może być w sumie i tak trochę hajsu zaoszczędzone w razie czego. Także spoko.
Mhm. Szeroki drugi.
Mm, czy ja odejdę od tego samochodu? A dobra, jak się odejdzie, to jest troszkę lepiej. Ale z bliska to no dobra. No dobra zresztą. Ten samochód tak ma zero tuningu oprócz tych felki i przyciemnienia. O! I w słońcu widać i super.
I, i turbo.
I mi się podoba to przyciemnienie. Dobra.
Pod bazę podwieziesz?
Yy, dobrze. A, nie mnie pytasz, dobrze. Jeszcze lepiej. Czekaj, teraz chciałem sprawdzić jedną rzecz. A, i trzeba jechać do, do urzędu miasta, do depozytu, kurde. Nie wiem, jakie felgi do niego zamontuję, czy czarne, czy brązowe. Ale chyba czarne, bo to będzie
Czarne.
Tak.
najfajniej wyglądać.
Polecam.
Czarne czy... <laughs> Jezu.
Ile chcesz wydać? Od, masz przedział od...
Łatwo dostępne.
Orzeszkowe, dobrze, niech ci będzie.
Ogólnie są łatwo dostępne.
Eee, czekaj, jak to się mówi? Nie karbonowe, nie... O Jezu.
Żółte polecam.
No jak się nazywają te prawie czarne?
Grafitowe.
Grafit, o, grafitowe, proszę bardzo. W końcu jakaś mądra osoba w organizacji.
Dziękuję.
Czemu tu pojazd F L sześć? Aha, dobra, bo ktoś wynajął. Podjechał piętnaście metrów z parkingu i zostawił. No, pozdrawiam.
Żeby móc zbagować sobie tepnięcie auta chyba.
Gdzie jest Jaguar?
Jaki Jaguar. A, to pewnie gdzieś robi...
Jugular, jugular, panie.
Ktoś robi pewnie zędzie.
Depozyt.
Nie.
O Jezus, ile ja mam rzeczy tutaj zbędnych.
Nie, on stoi tu gdzieś.
Ty, o kurde, gdzie ja mam malowa? A ja mam felgi przy sobie.
Tutaj, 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 tutaj.
Nieważne. Dobra, mi się pomyliło. Ja myślałem, że to są te do otwierania. Mindfuck. Dobra, jestem już po cięciu. E, ze mną jest jeszcze ekipa, że tak powiem, naszych sąsiadów najdroższych. Więc gdzie wy jesteście w ogóle? Na tunerze teraz?
Pod Przecho.
Ja jestem obok tunera.
Ja jadę na draga.
Matrix, ale <laughs> tak jak myślałem, że są jakieś auta w Przecho.
O, chcesz, to możesz wsiadać, bo jadę akurat.
A nie, już Diamond kolega mnie. <laughs> I ko-
Ups.
Co mnie trącasz?
A nie, cicho, ja chcę z youtuberem jechać.
Jaka dyskryminacja. Po co?
Jest.
Bo ja nie mam kanału?
Neyman też już jest znany, sławny, bo już wystąpił raz u mnie.
No widzisz?
To się nagrywa?
To się nagrywa, to się
<laughs>
Nagrywa.
kameruje.
Jezu Chryste, to się nagrywa?
Się kameruje.
Dobra, chodź na tune. Kurde, nie taranuj, to się nagrywa. Skarga. Skarga, co się dzieje, ja nie wiem.
Co na Tion?
Nie wiem, a to nikogo już nie ma?
Jest, są, są.
Co tu się dzieje?
Ej, to to się nagrywa, tak?
Wszyscy chcą być na odcinku chyba.
Ja nie mogę, tak.
Virlus jest, Dragonus jest.
Aha.
Wszyscy chcą być na odcinku. Sławnego youtubera.
Gdzie, że się dzieje, dzieje się.
Cholera, co to za auto jest?
To się nazywa Seminole.
Nie powiedziałeś tego na czacie. Znaczy na głosowym.
A, bo to się mnie pytał ktoś stamtąd.
Tak, tak, Wirus coś chyba pytał.
To się nazywa Seminole.
Tam radzi.
A ile to jedzie?
Niedużo.
To nawet ciekawie to wygląda.
Szczerze to nie pamiętam, ale ten, ale mam zapisane, to tam przynajmniej Joey to zapisał.
Jarosz się uspokój kota.
Ciekawie wygląda.
Ze sto sześćdziesiąt czy coś takiego.
Tak, ale to nie mój.
Okej.
No i ma cztery na cztery, nie?
Jarosz się uspokój kota.
A to jest yy, cena wiozą?
<laughs> Ale to nie mój.
Cicho bracie, jeszcze raz powtórz.
<laughs> Jaka cena?
U Payra.
E, kupiłem za czterdzieści pięć koła to.
Okej.
To u mnie kot gada.
Ej, ale to Payro mówił do swojego kota, czy do kogo?
Do Wirusa.
Nie, do, do Vilniusa.
Bo on powiedział, no to weź, to weź powtórz, a kot miał, miał, miał.
Nie.
<laughs>
Profesjonalny odcinek.
Ale, ale teraz co,
Ja mam kota.
Tej.
ale teraz co miał?
Miał dużo do gadania. No więc tak, e, ogółem to miałem kończyć odcinek, bo, bo w sumie to z drugiej części miałem coś pokazać, ale już nie pamiętam co. Jest niedziela wieczór, jest humor popsuty, ja nie mam czasu dogrywać tego teraz, więc po prostu się pożegnam, powiem papa, Teletubisie się żegnają, nie. No, więc tego. To tyle w tym odcinku, siema.